Gramy czternastego, piętnastego, szesnastego września, przepraszam, września, dobrze. Piątek, sobota, niedziela. W piątek gramy dwa single, sobota debel, niedziela dwa single. Przewidzieliśmy wiele atrakcji. Jedną z głównych jest to, że, że w piątek ca-, cała młodzież szkolna, dzieci i młodzież szkolna może wejść na, na halę, oglądać mecze za darmo. Normalnie bilety po-, dla pozostałych osób, jak również w sobotę i w niedzielę, staraliśmy się, żeby nie były ceny wygórowane, to są ceny ulgowe dziesięć i, i normalne dwadzieścia złotych. Wydaje nam się, że to jest adekwatna cena, żeby zobaczyć tej rangi wydarzenie i, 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 i takich tenisistów, jakich chcemy tutaj pokazać. E, gramy w składzie na pierwszej rakiecie Łukasz Kubot, na drugiej Jerzy Janowicz i nasz debel eksportowy Mariusz Fyrstenberg i Marcin Matkowski. To jest jeszcze, mm, to nie jest jeszcze sto procent, ponieważ mamy jeszcze okres, kiedy to się może zmienić, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć w takim składzie będziemy grali, czyli jest to skład najsilniejszy, jaki nasz, e, kraj w tej chwili może wystawić, e, i liczymy, że to jest skład, który tak jak w poprzednich meczach w tym roku, czyli z Madagaskarem w Warszawie i z Estonią, e, w Inowrocławiu, okaże się składem zwycięskim.
Ich drużyna jest e, skomponowana właściwie dookoła jednej osoby. I ta jedna osoba jest Max Mirny. Max Mirny jest trzydziestosześcioletni chłopak, z którym współpracowałem od jego dwunastego roku życia, więc mogę troszkę opowiedzieć o nim, ale nie chcę zanudzać. Jednakże mogę powiedzieć, że ma sześć wielkich szlemów w deblu e, z, z Bjorkmanem, z Nestorem, e, z takim Federerem, e, jak i również w mikście z Sereną Williams, nie wiem, czy znacie taką. E, jak i również ten olimpijski medal z Azarenką, wygrany Mastersa w dubla i w dwutysięcznym roku to było też z panem Federerem, wtedy jeszcze nie numer jeden na świecie. E, numer jeden oczywiście w debla przez wiele lat, pierwszy raz w dwa tysiące piątym, numer osiemnaście w singla.